Dobrze, że jesteście. Dziękuję, że jesteście. W imię Boże. We wstępie do naszych materiałów formacyjnych na nadchodzący rok czytamy. W tym roku formacyjnym jesteśmy zaproszeni do rozpoznania nas jako synów i córek poszukujących Boga. Mamy temat formacyjny: małżeństwo zaczynem odnowy rodziny i społeczeństwa, a w jednym z pierwszych zdań czytamy, że mamy przypomnieć sobie w tym roku formacyjnym, że jesteśmy synami i córkami, co robiącymi? Poszukującymi Boga. Poszukującymi Boga. To zdanie przypomniała mi bardzo ważną zasadę duchową, jaką jest to, że to nie jest tak, że my już Pana Boga znaleźliśmy, że już nie musimy Go szukać, nie musimy Go wciąż poznawać, bo kiedy tak myślimy, to nasza wiara staje się słaba. Nasza wiara wypala się. Nasza wiara bywa dla nas ciężarem. Bo prawdziwie wierzy ten człowiek, który wciąż Pana Boga szuka. To jest wiara. Człowiek poszukujący Boga. Ja mam szesnaście lat kapłaństwa, chrześcijaninem jestem, jestem dłużej, ale to nie jest, ja, to nie jest, nigdy nie mogę powiedzieć, że Pana Boga już znalazłem. Już wszystko o Nim wiem. Chcąc wierzyć, ja Pana Boga wciąż muszę co robić? Szukać. To poszukiwanie Boga bardzo mi się kojarzy z tym przepięknym zdaniem, w którym się zakochałem, dzięki któremu zakochałem się w duchowości księdza Caffarela, tym zdaniem, wezwaniem do małżeństwa, które do niego przyszło: szukajmy razem. Szukajmy razem. Kogo szukajmy? Boga. Ale Boga nie jako absolutu czy jakiejś idei, ale mamy szukać Boga jako, tutaj znowu cytat, jako synowie i córki. Czyli mamy szukać Boga jako Ojca. Wiele osób szuka Pana Boga jako menadżera ich życia albo jako leku na cierpienie i zło, które przeżywają. A ta odnowa będzie, o której jest w temacie naszego roku formacyjnego, będzie wtedy, kiedy będziemy szukać Boga jako synowie i córki, będziemy szukać Boga jako Ojca.
Nie menadżera, drodzy pracownicy korpo, nie leku na cierpienie, drodzy wszyscy chorzy, utyskujący na życie, nie absolutu, drodzy wszyscy filozofowie, analitycy życia, ale jako synowie i córki szukający Boga. I tutaj następne zdanie z, z formacyjnych tekstów. Z tego rozpoznania wynika przekształcenie stosunku człowieka do świata, który go otacza. Z tego rozpoznania wynika przekształcenie stosunku człowieka do świata, który go otacza. Laudato Si, ostatnia encyklika papieża Franciszka, encyklika społeczna, będzie nam towarzyszyła w tym nadchodzącym roku formacyjnym. Z pewnością wiemy, że to są pierwsze słowa modlitwy Pochwalon bądź Panie, ułożonej przez świętego Franciszka z Asyżu. Błędem, błędem jest uznawanie świętego Franciszka za pierwszego ekologa. Za tego, który wymyślił segregowanie śmieci, był za odnawialną energią, popierał wegan i wierzył, że zwierzęta będą z nami w niebie. Takiego świętego Franciszka nie ma. Taki Franciszek nie był. Franciszek był mistykiem. Nie był pierwszym ekologiem, chociaż niekiedy nawet księża taki, taki mają, mają, mają styl mówienia o świętym Franciszku. Albo na pierwsze pytanie, jakie, z czym się kojarzy święty Franciszek? Lud odpowiada, z czym? Ze zwierzątkami, o, z przyrodą. To jest, to jest niezrozumienie postaci, postawy, duchowości świętego Franciszka. Święty Franciszek był mistykiem i kluczem do zrozumienia całego jego życia i duchowości to nie jest ekologia, a to jest osoba Jezusa. Proszę go kojarzyć nie z ekologią, ale z naśladowaniem Jezusa. To tak powtarzam, bo to dla mnie, dla Franciszka jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Ja, ja wychowuję, wychowałem się w klasztor- przy klasztorze franciszkańskim i dzięki moim współbraciom nigdy nie miałem obrazu Franciszka jako, jako zwierzątka, ze, ze, ze zwierzątkami. Franciszek zawsze kojarzył mi się z krzyżem, ze żłóbkiem, z żywą, z żywym doświadczeniem Boga, którego cały czas szukał. I Franciszek w modlitwie Laudato Si, pochwalon bądź Panie, zachęca braci do pierwszej, pierwotnej modlitwy, jaką modlili się Adam i Ewa w raju. O tej modlitwie też mówi jeden z punktów katechizmu Kościoła.
Pierwsza modlitwa Adama i Ewy to była modlitwa wow. To była modlitwa zadziwienia i zachwycenia dziełami Bożymi. Szli sobie ścieżkami raju, patrzyli na, na to, co Pan Bóg stworzył. Adam patrzył na Ewę, Ewa na Adama i mówili: wow, wow, jaki Pan Bóg jest dobry, jaki jest Pan Bóg piękny, jaki jest Pan Bóg wspaniały. I to była pierwsza modlitwa. I niech te materiały formacyjne i modlitwa Laudato Si, bądź pochwalony, zachęca nas do takiej, do takiej postawy, do modlitwy zachwycenia i zadziwienia dziełami Bożymi.
Nagyságára.
Budzę się rano, przecieram oczy, patrzę na mojego współmałżonka i co mówię? Wow, Panie Boże, Ty jesteś wspaniały, Ty jesteś dobry. Dałeś mi tego współmałżonka, jaki on jest piękny, jaki pięknie go stworzyłeś. Bądź uwielbiony. Laudato Si. Potem idę do toalety, myję zęby, patrzę się w lustrze i co robię? Znowu modlitwa. Wow! Panie Boże, jak Ty jesteś wspaniały, jak Ty jesteś dobry, jak pięknie mnie stworzyłeś, bądź uwielbiony. Laudato Si. Idziemy na spacer do parku, pracujemy przy komputerze, e, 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 oglądamy jakieś kulturalne, kulturalne dzieło. Ta modlitwa wow, nie, niech nam towarzyszy. A tematy formacyjne poszczególnych spotkań, takie jak gospodarka z duszą, technologia, kreatywność i władza, tematy związane z nauką i dialog, dialogiem, niech nas też do tego zachwycają. Pan Bóg jest dobry, Pan Bóg jest wspaniały, Pan Bóg jest piękny. Laudato Si. Współczesnemu też małżeństwu, rodzinom, społeczeństwu brakuje też tego wow, zachwyceniem się sakramentem małżeństwa i tajemnicą małżeństwa, pomysłem małżeństwa, jaki proponuje nam Pan Bóg. Jeszcze jedno zdanie z tych materiałów formacyjnych. Człowiek jest istotą zanurzoną w cudownym boskim stworzeniu, a jego spojrzenie na naturę, społeczeństwo, rolę męża i żony powinno być horyzontalne. Człowiek jest istotą zanurzoną w cudownym boskim stworzeniu, a jego spojrzenie na naturę, społeczeństwo, rolę męża, żony powinno być horyzontalne. Robimy pewien błąd w życiu duchowy, duchowym, przychodząc do Pana Jezusa i pytamy się Go, jak żyć. Mamy, denerwujemy się, że nie słyszymy odpowiedzi, bo Jezus chce, żebyśmy przyszli do Niego z pytaniem, jak żyć wiecznie. Na pytanie, jak żyć, może nam odpowiedzieć pan, pan premier, może nam powiedzieć jakiś psycholog, na to pytanie może nam odpowiedzieć jakieś, jakieś idee filozoficzne. A Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, odpowiada nam, nam na pytanie, jak żyć wiecznie.
I nasze materiały formacyjne nam nie podpowiadają, jak żyć, tylko podpowiadają, jak żyć wiecznie. Ruch ekip również. Jak żyć wiecznie. To nam, to nam pokazuje. To są, to są materiały formacyjne. Tam, tam nie ma jak, jak żyć. Nie? Jak żyć, to ja mogę sobie poczytać albo oglądać sobie śniadanie, pytanie na śniadanie, prawda? Pooglądam sobie, o, już wiem, jak żyć. A czytam materiały formacyjne i tam mam odpowiedź, podpowiedź, jak żyć wiecznie. To jest różnica. I to jest ta odnowa. I tu też mamy taką małą odpowiedź, dlaczego wiele małżeństw przychodzi i rozczarowuje się naszym ruchem. No bo my nie odpowiadamy, jak żyć, tylko jak żyć z perspektywą wieczności, z perspektywą zbawienia, z perspektywą, że jest niebo, ty jesteś odkupiony i twoim celem jest szczęśliwość wieczna z osobowym Bogiem, z Jezusem. Słówko zaczyn, zaczyn. Ja proszę sobie cytat, robią notatki sobie napisać drukowanymi literami, że my, chrześcijanie, wy, małżeństwa, jesteście narzędziami, a nie przyczyną łaski. Proszę sobie tam to zapisać, zapisać sobie.
Hogy írjátok föl, légy szíves csupor jegyzetükkel a jegyzeteitekbe, hogy
A nagrywamy. Nie zdołamy, nie jesteśmy tymi, którzy mają wymuszać Bożą łaskę, więcej robiąc. Jesteśmy, jesteśmy tym, który Pan Bóg się posługuje. Jesteśmy tylko zaczynem Bożej łaski. Nie wymuszamy, nie wymuszamy. To słowo niech będzie takim uspokojeniem dla tych wszystkich par sektora, które przeżywają niepokój, bo ile osób przyjdzie? Czy my wszystko żeśmy zrobili, żeby przyszło więcej osób? Jesteś tylko narzędziem, a nie przyczyną łaski. Bóg jest przyczyną łaski. Jesteśmy tylko, tylko narzędziami. To jest to samo, tak samo wobec dzieci. Ty tylko jesteś narzędziem, a nie przyczyną łaski. Tylko narzędziem. Tak masz budować relacje, jako, jako, jako narzędzie Bożej łaski, a nie przyczyna. Przyczyna, przyczyna. To, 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 to dziecko nic nie bez ciebie nie zrobi, tylko bez Boga sobie nie poradzi. I może ten rok formacyjny też jest zachętą do tego, żeby przejść od modlitwy daj mi do modlitwy uczyń mnie. Nieraz przychodzimy do Pana Boga z taką listą tutaj, ma? Daj mi, Panie Boże, tutaj zdrowie, dobre relacje, szczęście, piękną pogodę na urlop, e, dużo pieniędzy, lepszy dom, e, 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 więcej cierpliwości do swojego męża, e, więcej cierpliwości do swojej dzieci. Taka lista, tak, daj mi. A taka lista często może świadczyć, że to ja chcę kontrolować swoje życie.
A jestem przekonany, że bardziej owo- owocniej, o więcej owoców w naszym życiu będzie miała modlitwa uczyń mnie. Panie Jezu, uczyń mnie czym? Zaczynaj. Uczyń mnie czym? Narzędziem Twojej łaski. Uczyń mnie Twoim uczniem. Uczyń mnie świętym. Dzięki modlitwie uczyń mnie dajemy świadectwo Bogu, sobie i innym, że chcemy być całkowicie zależni od Pana Boga. I to jest ta odnowa. Przejście oddaj mi do uczyń mnie, bo chcę być całkowicie zależny od Pana Boga. Całkowicie. Jeżeli nie będę zależny od Pana Boga i nie zgodzę się na to, to będę chorobliwie zależny od innych ludzi. Bardzo jest wielka różnica między daj mi dobrą żonę, a uczyń mnie dobrym mężem. I ostatnie zdanie. Święty Franciszek z Asyżu bardzo często mówił nam, braciom, zacznijmy od nowa. I na progu tego, tego roku formacyjnego, który też będzie odnosił się do odnowy, też te słowa każdemu z nas powtarzam. Zacznijmy od nowa, bracia i siostry. Zacznijmy od nowa, już nie po swojemu, to już żeśmy próbowali tyle razy, według swoich zasad i norm. Zacznijmy od nowa po Bożemu, według Jego praw i nakazów. Bracia, siostry, zacznijmy od nowa. Patrząc na was, nie mogę inaczej zakończyć jak wow, Panie Boże, jak Ty jesteś dobry, jak Ty jesteś piękny, bądź uwielbiony przez tą wspólnotę, bądź uwielbiony za wszystko, co czynisz w ich życiu, bądź uwielbiony przez wszystkie ich relacje, bądź uwielbiony przez wszystkie ich marzenia i plany.
Kedves testvérek,
Uwielbiam Cię, Panie Boże. Wow!
kezdjük újra, és, és így rátok nézve újra csak ezt tudom mondani, hogy kezdjük újra, wow, micsoda fantasztikus az Isten, hogy benneteket megteremtett, gyönyörű vagy, Uram, és szép vagy, és hálát adok neked azért, amit most látok innen. Wow!
Wow!